Waga, moi drodzy, na miesiąc lipiec. Co przed nami, co przed wagą w lipcu? Zobaczmy, jaka energia główna i co tu się może wydarzyć. Zawsze mówię chyba to samo. Co dla wagi? Jaka energia główna? No musicie uważać. Akurat powiem Wam, to jest jedyny znak, który tak wyszła, taka mi energia miesiąca, trudna energia, ponieważ mamy tu złodzieja i oszusta. Czym będzie to spowodowane? Tym, że kobieta jakaś upomni się o coś, zaznaczy jakieś granice, ostro się wypowie na jakiś temat. Tym będzie spowodowane kłamstwo i oszustwo, tak? Tak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o wagę. No i zobaczmy, co może się zadziać. Jest jakiś plan w ogóle fajny, finansowy, tu się pokazuje u Was w lipcu, wiecie? Informacje, wiadomości, przepływ informacji. Tu jak tak pokazuje się, jakbyście chcieli wyjść w ogóle do świata. Tu się może pokazywać podróż za granicę. Coś takiego tutaj się może pokazywać. Podróż, zmiany, bardzo duże zmiany w życiu dotyczące pracy, podejmowania jakiegoś nowego projektu. Przy tym jest siła, moc, ale Wy się tego boicie. Natomiast jeszcze druga jest opcja, żeby nie było, że, bo tu jest kłamstwo i oszustwo spowodowane tym, że kobieta powiedziała jakieś konkretne słowa albo kobieta zaznaczyła jakieś granice. I pokazuje się jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, że jeżeli Wy jesteście w kontakcie z kimś, kto jest oddalony od Was, to może się okazać, że Was mami, bo tu się pokazuje mężczyzna, w ogóle pokazuje się osoba, która bardzo dobrze rokuje na przyszłość, która zjawiła się w naszym życiu i są w stosunku do niej konkretne plany, czy ona ma plany. Przepływ wiadomości jest bardzo duży, zróbmy razem to, nie wiem, zwiążmy się, wyjedźmy, podejmijmy jakieś wyzwanie. Natomiast tu jest też ten mak, który nam mówi o tym, że dwie osoby mogą być od siebie oddalone i z tego powodu jakieś sytuacje mogą być tutaj przekłamywane. Dalej macie w lipcu tak naprawdę podejmowanie nowej pracy, która rokuje dla Was bardzo dobrze, jakby dodaje Wam wielkiej energii życiowej, mocy, siły, ale Wy się jakby boicie tutaj. Tu są jakieś nieprzespane noce przy tym. Jeżeli rozpoczynacie jakąś nową pracę, tak, w lipcu będziecie rozpoczynać, bo tu się pokazują duże zmiany w Waszym życiu, też może być tak, że to tutaj pokazują się duże zmiany, tak? Ja idę w zmiany, nie wiem, co mnie tam czeka, ale wiem, że muszę zmienić pewne rzeczy. Idę do nowej pracy, tu się pokazuje ta moc, siła, że podrywacie się do tego życia, chcecie zawalczyć o swój sukces, natomiast są przy tym nieprzespane noce jakieś, tak? Być może będzie Was to na początku dosyć dużo kosztować. Dlaczego ten Tutaj wcześniej się pokazuje, że macie związane ręce, bo jest tutaj mężczyzna, który no jakby dba o finanse, często jest to jedyny żywiciel rodziny, jest mężczyzna, który jest decyzyjny właśnie, jeżeli chodzi o te pieniądze. Poprzez pieniądze też on patrzy na życie. Z tego powodu rodzi się jakby jakiś plan u Was, tak? Wcześniej byliście zablokowani przez tego mężczyznę, natomiast tu się rodzi jakiś plan, coś nowego, coś fajnego, bardzo dobrze rokującego. Może to się pojawia inny właśnie mężczyzna, który zjawia się w waszym życiu, pomaga wam też w jakiś sposób, rokuje bardzo dobrze. I tu jest bardzo duży przepływ wiadomości przy tym mężczyźnie i fascynacja też właśnie taka drugą osobą, spowodowana tym, że bardzo dużo się dzieje i że to, że dużo się dzieje, wnosi w wasze życie jakby równowagę. Dużo działania, która wnosi dużą bardzo równowagę, fajny przepływ finansowy. Tu jest być może ten mężczyzna, który rokuje dobrze, albo jakiś plan finansowy wieloletni. Przy tym jest wymiana wiadomości, kontakty online, ale przy tym mamy też w lipcu maga. I mag. Mag pojawia nam się dlatego, że nie wiem, albo chcecie kreować swoje życie, idziecie w kursy szkolenia, rozwijacie się, bo wcześniej mieliście mętlik w głowie, mieliście pieniądze, nie wiedzieliście może w jakim kierunku pójść. Tu się pokazuje przy tym, że czytacie, przepisujecie być może jakieś, nie wiem, umowy, czytacie jakieś dokumenty, <clears throat> czytacie jakieś wiadomości, które powodują mętlik w waszej głowie. I dlatego tu się pojawia mag przy wiadomościach. Może zwróćcie na to uwagę, bo ktoś może was, <clears throat> przepraszam, mamić i może to być osoba, bo przy tym zaraz się pokazuje osoba, która jest od was oddalona, być może taka, która pracuje za granicą, ponieważ ona jest po jakichś wydarzeniach. Tu się pokazuje, że ta osoba jest po wydarzeniach, albo to wy jesteście po wydarzeniach i czujecie się samotni, dlatego idziecie w zmiany. Albo to jest ta osoba, która wyjechała, oddaliła się, bo coś się wydarzyło, ona jest ta osoba po przejściach i jest bardzo samotna. Tu się pokazuje przemyślanie, układanie na nowo też jakby drogi życia, tak? Ale tu jest ten mag, albo to jesteście po prostu wy, że chcecie to życie kreować, tworzyć na nowo, idziecie w zmiany, bo coś się wydarzyło wcześniej w waszym życiu, co spowodowało, że przemyśleliście swoją ścieżkę życiową, czuliście się z tego powodu też samotni i stwierdzacie, że idziecie w nowe, w nowe tu się pokazuje. Ja się będę uczyć, ja się będę rozwijać, chcę zmian w życiu, to jest dla mnie bardzo ważne. Nie wiem, jak daleko zajdę z tymi zmianami, ale już powoli zaczynam zmieniać to życie i rozpoczynacie jakby od pracy. Dlaczego? Bo tu był jakiś dylemat wcześniej, jeżeli chodzi o finanse, tak? Tu się pokazuje rodzina, dom, standard życia, przy tym były jakieś dylematy. Jakby, nie wiem, te dylematy mogą dotyczyć finansów tak naprawdę.
Pieniędzy, rodzinnych, domu, czegoś takiego. Dlatego idziecie, podejmujecie nowe wyzwanie, nową pracę jakby. To Wam daje w ogóle bardzo dużo energii, działania, siłę. Dlaczego jest ta moc? Bo tu jest kobieta, pokazuje się generalnie kobieta, która stawia na siebie, która ma dużo mocy i działania w ogóle. Wcześniej pokazuje się, że byliście w wielkiej niemocy, bo przyszły do Was jakieś trudne wiadomości, ale postawiłyście na siebie, nie dajecie się zmanipulować, nie dajecie... To może być tak w lipcu, że ktoś Was tutaj mamił, ktoś, kto jest oddalony, a Wy tak naprawdę też pokazuje się dalej w tym przekazie, że stawiacie na siebie i nie dacie sobie zrobić krzywdy, nie dacie się zmanipulować. Macie w ogóle moc, duże działanie w lipcu i jest przede wszystkim pójście do pracy, bo tak jakby coś nie wypaliło wcześniej. Kobieta stawia na siebie po jakichś ciężkich doznaniach, które są przy domu. Przy domu, przy rodzinie, tam były jakieś dylematy. Natomiast pokazuje się, że macie bardzo dużo siły do działania, jeżeli chodzi o lipiec. Ta nowa praca, ten nowy projekt, to nowe wyzwanie, w kierunku którego idziecie, w ogóle z dużą taką radością. Natomiast są nieprzespane noce. I mogę powiedzieć, że te nieprzespane noce są z powodu tego, że przy kobiecie, która jest tutaj bardzo zdecydowana, jest dużo miłości własnej. Ona zamknęła jakiś etap. Coś się wydarzyło, tu się pokazuje w życiu tej kobiety wcześniej i ona teraz zaczęła kochać siebie i na siebie stawiać. Zamknęła, trzasnęła jakimiś drzwiami. Tu się pokazuje wcześniej, wiecie. Dlatego z tego powodu ona się też martwi i stresuje. Jest nowa praca, ma dużo siły, odwagi, ale myśli sobie, czy ja na pewno dam radę, czy ja na pewno poradzę sobie. Kładzie się wieczorem do łóżka i myśli, czy na pewno dobrze wybrałam, czy na pewno wszystko będzie dobrze. Tu jest jakiegoś rodzaju stresik. Czy wy wyjdziecie na prostą z tym stresem? Tu się coś zadzieje takiego, co przyjdzie z zewnątrz, co spowoduje, że wyjdziecie z tego stresu na pewno. Natomiast trzeba dać temu wszystkiemu czas, tak? Bo tu się pokazuje, musi tak być, muszą się pewne rzeczy wydarzyć, żeby z tego wyjść jakby bez szwanku. Ta karta zawsze dobrze rokuje, bo ja wiem, że coś uległo zawieszeniu, jest jakaś cisza, pustka, spokój. W tej ciszy to wy tak naprawdę się już tutaj właśnie stresujecie, natomiast tak ma być. To jest karta Wielkich Arkan i ona mówi, tak ma być, tak to ma wyglądać. Wyjdziesz za jakieś, tu się pokazujesz zawsze 2-3 miesiące. Za 2-3 miesiące okaże się, że wyszłaś z tego bez szwanku i w ogóle jesteś teraz 100 razy lepszym miejscu niż byłaś, bo ta karta mi zawsze to pokazuje w moim życiu. Tak? Jak widzę tą kartę, to wiem, że będzie cisza, będzie pustka, coś się wydarzy, że nie będę mogła nawet ruszyć z działaniem, ale tak ma być. Bo ja, gdybym ruszyła z działaniem, to by ja najprawdopodobniej poszłabym nie w tym kierunku.
Dlatego tak ma być. Idziecie w dobrym kierunku, martwicie się, stresujecie w lipcu na koniec, kładziecie się do łóżka i przemyślacie, czy ja na pewno dobrze robię i tak dalej. Natomiast tak ma być, bo wy leżycie w łóżku i myślicie, a w tym czasie dzieją się jakieś wydarzenia, które spowodują obok was, które spowodują, że wy wyjdziecie na prostą. Tu się zawsze pokazuje 2-3 miesiące, że wtedy już będzie cisza, spokój dla was, tak? I że wy na tym skorzystacie, zyskacie, bo gdybyście tutaj działali teraz jakoś pochopnie, nie wiem, to się dzieje tak jakby odgórnie, że przychodzi to zawieszenie specjalnie, żebyście nie mogli w jakiejś kwestii działać, bo tak ma być, bo muszą wydarzyć się inne rzeczy, które jak się wydarzą, to się okaże, że to jest dla was na plus. Tak obok was to się dzieje, tak jakby. No i dobrze, kochani, zobaczmy jeszcze wagę z każdym znakiem zodiaku. Waga z bykiem. Co tu mamy na rzeczy? Jak tak, to tak, jak nie, to nie. Tak tutaj. No pusty dom mi się pokazuje tak naprawdę. Waga z bykiem, pusty dom i taka relacja, która być może utknęła gdzieś na jakiejś płaszczyźnie. Za dużo ludzi może się wtrąca w tą relację. Tak to wygląda. Waga i baran. Tu jest walka, pusta walka ludzi. Ludzie walczą ze sobą niepotrzebnie, ta walka jest niepotrzebna, ale często to powodują emocje, tak silne emocje mamy w sobie, że walczymy nawet jak, nie wiem, ten Don Kichot, to jest w ogóle niepotrzebna ta walka. Waga i bliźnięta, czekajcie cierpliwie. Tu się pokazuje, czekasz cierpliwie, to czekaj, bo to czekanie ci się na pewno opłaci, tak? Waga i rak. Tu jest mężczyzna, który potrzebuje fizyczności. Nie jestem pewna, czy potrzebuje uczuć. Przez fizyczność postrzega drugą osobę i raczej chce luźnego związku, może mieć no już żonę tak naprawdę, tak? Waga i lew. Ktoś chce koniecznie zatrzymać was dla siebie, nie może po prostu puścić was, tak? Waga i panna, ta karta bardzo dobrze rokuje, nawet ślubem, tak? Bardzo, bardzo coś stałego, fajnego tu się szykuje. Waga z wagą. <clears throat> Dwoje ludzi, którzy się kochają. Jeżeli pytacie, czy ta osoba mnie kocha, chcecie wiedzieć, tak, kocha, ale tu się pokazuje, że jesteście osobno, tak? Z jakichś powodów. I będziecie na pewno przez jakiś czas. Waga i skorpion, agresja, nerwy, uważajcie. Uważajcie, bo tu się jakaś awantura szykuje, taka grubsza. Waga i strzelec. No tutaj kobieta jest piękna i doskonała, dla mężczyzny się pojawia, natomiast no, jeżeli pojawia się w waszym życiu mężczyzna, no to kobieta, tak? Wy się czujecie piękne i cudowne, zaopiekowane. Jeżeli pytacie o kobietę, tak, ona to jest kobieta dla was, tak? Jeżeli pytacie o mężczyznę, tak, przy tym mężczyźnie możecie się czuć jak ta cesarzowa.
3. Waga i koziorożec. Całkowicie nowy początek, tak? Jeżeli chcecie nowego początku, to nie zastanawiajcie się, tylko idźcie w to, bo to jest ten rozdział, który sami zapiszecie na nowo. Co by się nie wydarzyło, i tak pójdziecie w nowy początek. Słuchajcie, nawet nie, jeżeli nie chodzi o relacje, rozpoczyna się jakiś kolejny rok numerologiczny, coś się skończyło. Teraz trzeba zapełnić tą pustkę, tylko wszystko zależy od Was. Na pewno jest nowy początek. Być może z kimś, jeżeli macie kogoś na myśli, tak, chcecie z kimś być, to tak, to macie zielone światło do tego, żeby jak najbardziej to rozpocząć. 4. Waga i wodnik. No przyjdą jakieś wiadomości, które no, będziecie musieli inaczej zrobić, niż byście chcieli, tak? Zmienić właśnie swoje postępowanie, swój tok myślenia. Coś tutaj się zawali, natomiast tylko i wyłącznie będą z tego korzyści. Waga i ryby. To jest kobieta ciepła, wrażliwa. Jeżeli jesteście mężczyzną, to tak, ona potrzebuje, żeby się nią zaopiekować. Ona często no, jest matką, ma dzieci, tak? Natomiast jeżeli jesteście kobietą, będziecie mogły te dzieci wychowywać przy tym mężczyźnie. Jeżeli pytacie o mężczyznę, to tak, to sprawy domu, dzieci będą bardzo istotne w waszym życiu przy tym mężczyźnie. Tyle dla wagi. Wszystkiego dobrego, kochani. Do usłyszenia.